Chodź. Siema, trochę mnie nie było. Dzisiaj wam opowiem e, temat kon- kontrowersyjny, który mi pisaliście w komentarzu. Dlaczego inwestycje e, dodane na tej ulicy podniosą mi wartość nieruchomości. Także zaraz wam to wyjaśnię. Drugie ujęcie. Zobaczcie. Tramwaj. To jest to, o czym mówię. Autobus. Dlaczego o tym mówię? Żebyście wiedzieli, jak wchodzi miasto w P G R-y, w zadupie, bo tutaj, tutaj było jeszcze tak niedawno bardzo ostre zadupie, psy dupami szczekali, teraz już szczekają normalnie. Musicie sobie zdawać sprawę z tego, że jak dochodzi taka inwestycja z miasta albo jakiekolwiek nowe budynki się pokazują, to co widać za moimi plecami, szeregowce, to inwestycja zawsze będzie rosła do góry. Yy, musicie wiedzieć, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. P G R-y pełną parą, zobaczcie za moim domem. Set, paręset metrów kwadratowych dachu z płyty O S B, nie, obornickiej, czy jakiś azbest na dachu. To wszystko jest y, zaniżenie y, nieruchomości, ulica się y, wydaje albo jest nieatrakcyjna. Y, Dlatego jeżeli wchodzi nowa nieruchomość, są miliony pompowane w daną ulicę, wiadomo, że to podnosi wartość nieruchomości, bo jest wszystko bardziej atrakcyjniejsze. Zobaczcie, przecież ten budynek się sam wali, tu jest jakiś nieocieplony w dwóch kolorach. To wszystko robi to, że jest zaniżona wartość nieruchomości. Jak ja postawię taką budę w jednym kolorze i w miarę dobrze wyglądającą, to to wszystko podnosi tą nieruchomość do góry. I to, co chciałem wam powiedzieć, wy nie znacie tej okolicy w ogóle. Tam, po tamtej stronie, tam dalej, na końcu tej ulicy jest oczyszczalnia ścieków. I jakby na to nie patrzeć, ta oczyszczalnia ścieków wydaje swoje piękne zapachy. To mniej więcej w połowie, jeśli bym miał powiedzieć, że ta nieruchomość się zaczyna, startujemy i do końca tej ulicy oczyszczalnia ścieków, to w połowie, do połowy co najmniej ten zapach dochodzi, jak w nocy włączają te e, przepompownie. To naprawdę e, robiąc imprezę na ogrodzie, no niestety trzeba z takiej imprezy uciekać do domu, wyłączać rekuperację, bo wszystko z niej, z nie, znajdzie się u was. Także tam został dom kupiony za ponad milion złotych, nie wiem, chyba milion sześćset, milion osiemset albo milion czterysta dawno temu. Także nieruchomości idą do góry. Zobaczcie, ta działka została zakupiona przeze mnie, przez moją żonę Nie wiem, osiem lat temu, strzelam trochę lat, jedenaście lat temu za sto dwadzieścia tysięcy.
Nie, dłużej, jedenaście może nawet. No, no dawno.
Teraz się przejdę tam dalej i wam to wszystko zobrazuję. Jest też działka na sprzedaż. dwieście metrów co prawda ma więcej, ale już kosztuje pół miliona, plus trzeba dać sto tysięcy za usunięcie takiego domu, bo się znajduje na tej działce. Chodźcie, zobaczymy. Zaraz wam coś pokażę. Tutaj jest jedna parcela naprzeciwko nas, gdzie może coś powstać. Tutaj moi sąsiedzi. Tu jest wolna parcela. Nie jest na sprzedaż, nie jest wyceniona, ale zobaczcie tutaj, co się dzieje. Jest tutaj, zobaczcie w ogóle, czy to jest atrakcyjne. W takiej dzielnicy mieszkam, jak widzicie zresztą, co się dzieje. Yy, ta nieruchomość została sprzedana. Ona była za ponad milion złotych i ta działka też była coś koło tego, ale na tej działce już się coś dzieje, yy, ponieważ robili odwierty, yy, kamienie geodezyjne zostały wkopane. Yy, I chodźcie, zobaczycie dalej. Chodź Max, idziemy na spacerek. Pokażemy naszym widzom, yy, w jakiej, w czym mieszkamy, co się dzieje. I zobaczcie, tam jest wszystko wykarszowane. Tam już lecą na grubasa i tu jestem ciekawy, co oni tu zrobią, ale nieważne, co zrobią, to mam nadzieję, że zlikwidują takie rzeczy, jak tam się dzieją, bo to jest zawsze niekomfortowe. I jeżeli tu powstanie jakaś dobra inwestycja, to moim zdaniem nieruchomość idzie do góry. Wy się biliście, że każda dodatkowa inwestycja rzucona na daną ulicę obniża wartość nieruchomości. Zgodzę się. Jeżeli macie piękne domy i jakby one się wszędzie ciągną, albo lasy, to cokolwiek dojdzie, może wam obniżyć wartość nieruchomości. Ale tutaj nieważne, co dojdzie nowego, ładnego, <laughs> zawsze będzie podniesiona ta wartość. Tak to wygląda. Chodźcie, jeszcze wam pokażę, żebym nie był gołosłowny. Zobaczycie tę, tą ziemię, która jest sprzedana i zobaczycie trzy inwestycje, dwie inwestycje, które zostały rozpoczęte w momencie, gdy my z Magdą zaczęliśmy budować swój dom około cztery lata temu i nie zostały dokończone. I jedna inwestycja naprzeciwko tamtej inwestycji, chaotycznie mówię, ale i tak zaraz zobaczycie, się rozpoczęła, także tak to wygląda. Lecimy, lecimy dalej.
I dotarliśmy, słuchajcie, ten dom, e, działka, która mi się bardzo podoba. Jak e, zerkniecie, jaka to jest odległość, bardzo bliska od naszego. E, tutaj był jeszcze wczoraj szyld, słuchajcie, z numerem telefonu, wielki żółty baner na sprzedaż. Jest ściągnięty, czyżby została nieruchomość sprzedana? E, ta właśnie nieruchomość jego minimum, bo ja z właścicielem rozmawiałem, też przyszedł do mnie do domu, e, pogadaliśmy sobie i w ogóle e, w porządku gościu. Wycenił ją minimum, że musi na rękę dostać pół miliona, ale niestety koszt usunięcia tego budynku, on jest podpiwniczony, to jest około dodatkowe sto tysięcy złotych. Czyli jakby nie patrzeć, za tą ziemię trzeba było zapłacić, no jak może by tam gdzieś koszty usunięcia tego domu zeszły, no to te pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ale w fajnym miejscu jest ta działeczka, bardzo mi się podoba. Tutaj, jak już mówiłem, coś się będzie działo, bo wjechały y, ciężki sprzęt i wyrównał teren, bo tu też były drzewa i się nic przez długi czas nie działo. Tutaj powstaje nowa inwestycja, e, prężnie w sumie działająca, ponieważ non-stop coś w tym zakresie robią i to się pnie do góry. Tutaj naprzeciwko jest inwestycja, która już stoi, yy, nie wiem, trzy lata. Został zrobiony jakby taki fundament na równo i to wszystko stoi.
Nie, gdzieś tam dwa lata to w maksie.
Tak?
No, może do półtora nawet roku.
No, no dobra, no to możliwe. No tam ja szczęśliwi czasu nie liczą, ale zatrzymało się. I teraz zobaczcie, jest pompowana, pompowane będą pieniądze, bo prędzej czy później to ruszy. Pompowane będą pieniądze, powstanie naprawdę świetny budynek w tym miejscu, ale zobaczcie, jak akurat złapaliśmy, co tutaj się dzieje. Wpuścicie tutaj, zainwestujecie, zainwestujecie duże pieniądze, wpuścicie na pewno najnowszy system rekuperacji i zobaczcie, jak jest, no normalnie brak słów, brak słów, co tu się dzieje. Moi sąsiedzi, ale tak to wygląda. A później już się, słuchajcie, zaczynają ładne domy. Pobudowane, ładne domy, trzy ładne domy sobie stoją. Eee, czwarty dom się lekko wykoleił, ponieważ został wybudowany w stanie surowym też e, trochę dawno. E, też ładny dom powstał, no ale nie został dokończony i jest cisza. I później znowu lecą e, dwa ładne domy i powstało tam dalej dino. Później lecą bloki. I teraz tak, do czego ja dążę? E, wartość nieruchomości może spaść, Kurczę, nie da się tu oddychać normalnie, nie da się w ogóle tutaj oddychać. Wartość nieruchomości może spaść w momencie, jeżeli wybudujecie e, dom, a powsta- postawią wam e, blok. To tak, to wtedy się zgodzę, e, że to będzie na pewno na niekorzyść. Nie, no tragedia w ogóle. Dobra, zawijamy się. E, idę z pieskiem, pobiorę e, jakieś tam dokumenty z mojego garażu i puścimy się w drugą stronę. Tak ta ulica y, wygląda. A jeszcze nie wiem, czy wam kiedyś, znaczy nie wiem, czy wam mówiłem, ale tam były robione szeregowce i teraz budują następny rząd cały szeregowców. A u nas taki szeregowiec mm, podchodzi pod milion złotych. Ale jak je wybudują, to dowiemy się, jaka jest cena.
To tam było ten, nie? Z naszego okna tam jak mieszkaliśmy. Z mieszkania było widać.
To na tyle, na tyle tej wrzuty. Słuchajcie, odzywam się w ogóle do was. Nie kręciłem dwanaście dni. Dzisiaj jest niedziela, mówię, przejdę się, wrzucę, bo piszecie mi prywatnie, co się dzieje. No co, słuchajcie. Praca, praca, jeszcze raz praca. Także tak to u mnie wygląda. Pracuję, nie ukrywam, dużo godzin. Chcę... No dobra, pozostawiłem social media trochę na jakiś czas. Podrzucałem jakieś tam współpracę. Przyklepuję tylko te bardzo mocno korzystne dla mnie, z których będę musiał się wywiązać. No i tak po prostu zwolniłem trochę z tego nagrywania. Chciałem poznać życie poza kamerą, bo jak wiecie, od czterech lat kręcę i nic więcej nie robię. To jedną pracę miałem na miesiąc w Polsce, ta jest moja druga. Czy zostanę w niej, czy mi przedłużą, czy ja się zgodzę, żeby zostać, to wszystko zależy, czy w moim Excelu pieniężnym będą, będzie to się dobrze spinać. Na razie to się nie spina, także jak nic się w tym kierunku nie wydarzy przy mojej następnej rozmowie, to wracam do swojego starego życia. Do następnej wrzuty. E, dobra, ja swoje tematy ogarnąłem. Jak widzicie, nasz dom pokazuję wam, żebyście dokładnie wiedzieli, o co chodzi. I ruszamy w drugą stronę. Chodźcie. Chodź, Max, lecim na Szczecin. Ale zimno.
Teraz musimy się chwilę zatrzymać, zobaczcie. Połamane, powyrywane. Od razu wam chciałem powiedzieć, jeżeli mieszkacie na końcowych przystankach, jest to duży problem, jeżeli się budujecie, ponieważ bezdomni jeżdżą w zimę od początku do końca i po prostu niektórzy bezdomni jakby się zatrzymują na ostatnim przystanku, w drugą stronę już nie ma i powiem wam, że chodzą po całej okolicy i nieraz tak mam, że nieraz o pierwszej w nocy mam dzwonek domofonem, że chcą papierosa albo chcą ognia do papierosa.
Kurwa.
Co jest, ziomek?
O, siemaneczko, ty.
Co?
Słuchaj, byś mógł mi pomógł, jak mam wrócić do Bydgoszczy? Nie wiem w ogóle.
Normalnie, zadzwoń po taksówkę.
Pff, nie mam pieniędzy.
No to ja ci nie pomogę.
No niby tu jest jakiś przystanek, nie? Coś tam.
Idź tam prosto i tam znajdziesz przystanek.
No jest tutaj, nie? Przystanek, nie?
Tak, no idź tam i tam no znajdziesz przystanek.
No i już znalazłem, nie?
No i co?
No już wszystko uciekło, nie?
No to w czym masz problem?
A jak tu stąd jak dojść do Bydgoszczy?
Nie wiem, wyjdź z posesji.
A masz może zapałki?
Nie, nie palę.
Ja się w ogóle wszyscy jesteście nieuprzejmi, nie? Ja pierdolę. Naprawdę, nie? Aj to kurwa, pojebana się tutaj, nie?
Do papierosa, naprawdę duże cyrki się dzieją i chyba zacznę to też nagrywać, wychodzić do nich z kamerą, jak następnym razem mnie obudzą.
Ale to teraz, no już cztery na razie cisza była, ale było jeszcze jak z tego nie mieliśmy. Ogrodzenia, nie?
To też.
Rozłożył się na tarasie.
Dokładnie, jeden to w, jeden to w ogóle przyszedł, wszedł sobie z tyłu na ogród, już sobie flaszeczkę położył, już miał zaczynać. No cyrki, nie? Dobra, lecimy.
No i tak jeszcze chciałem tutaj powiedzieć, bo pytaliście mnie, jak się mieszka przy ruchliwej ulicy, czy hałas nam nie przeszkadza. Powiem wam, że to nie jest jeszcze taka ruchliwa ulica, bo to jest jakby... Maksiu? To jest jakby taki trochę... Ta ulica jest trochę jakby zamknięta, bo właśnie wszyscy, którzy przyjeżdżają tutaj albo przejeżdżają, to korzystają z tej ulicy. Ta ulica jest taka pierwsza wlotówka i tutaj się łączy i tutaj idzie zaraz następna poprzeczna, właśnie do tych szeregowców. Także jeżeli pytacie się, czy macie kupić ziemię przy jakiejś tam autostradzie, no to to już jest całkiem inny hałas, już jest gorzej. Lecimy dalej. Lecimy po prostej po prostu, żebym wam pokazał obrys tych ulic. Tej ulicy jednej w sumie. Tu też została wykonana niedawno inwestycja. Drogi rowerowe pociągnięte do samego końca i tu się też zaczynają budować domy. Bardzo, bardzo szybko powstały te trzy domy. Tam jest następny już budowany i tam też parę domów się buduje, także wchodzą tutaj z budowami bardzo szybko. No to co? Lecimy w stronę oczyszczalni ścieków. Jest jeden minus, tu nie ma chodnika.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe.
Słuchajcie, jest tak zimno, że dalej nie idę. Jest pół stopnia na plusie, także zawijam się z powrotem. Dalej nie idę. O ten dom, mówiłem, że ten dom został sprzedany za ponad bańkę. E, także widzicie, wszędzie jest tak jakby nie za ciekawie obok. Także tak to wygląda, ale jest stadnina koni. E, tam dalej można ryby połowić. Tam się też następny dom wybudował. Bardzo ładne te domy, także. Co jeszcze mogę wam dodać? Nie wiem, zrobiłem wam takie przejście po okolicy, jak to wszystko wygląda. Mówię, obiecałem wam to. No i co? Chyba na tyle. Coś mi się chcesz dodać? Oprócz tego, że zimno.
Okej. No tyle, że co, że jakby było, wiesz, już y, wiosna, to to by było wszystko ładnie zielone. To też troszeczkę nie.
Ale tak odsłoniło wszystko, jak to wygląda.
Tak, to, to, no.
No dobra. To na tyle. Napiszcie w komentarzu, yy, czy moja cena dwa przecinek jeden miliona za moją chatę to realna cena.
Dajcie.
Bez żadnej beki. Ja mówiłem, że jak sprzedać, to za cenę zaporową, tak jak za granicą chcę to zrobić. I po prostu, a powiem wam, że tą ziemię, co pokazałem koło mnie, że została sprzedana i coś tam robią, to bardzo dużo ludzi się tym interesuje, co tam powstanie. Także jak ktoś jest z okolicy i ma jakieś info, to napiszcie, a ja to będę monitorować, co tam urośnie. To do następnego filmu, cześć.